Cześć, witam Was w szóstym odcinku. Dzisiaj będziemy robić jodę. Włączę muzyczkę i zaraz się z wami widzę. Znaczy, no, włączę muzyczkę i będziecie patrzeć, jak ja to robię. Tutaj mamy dwa kawałki zielonego. To będzie głowa, to będzie, nie wiem, albo zrobię z tego ręce i nogi, albo całe ciało, albo chyba tak, nie wiem, nieważne. No i brakuje mi kawałek czarnego. Albo nie, zobaczcie. Dobra, głowa, ciało, peleryna i oczy, nie? No to ja włączam muzyczkę. No i zaczynamy. Głowa. Lekkie jajko. Robimy małe uszy, ruloniki. Robimy w nich małą dziurkę. Rulonikujemy po jednej stronie. Bierzemy wykałaczkę albo coś i wciskamy, żeby powstały takie uszki. Przyczepiamy w nasze jajko tak po boku. I drugie ucho. I robimy takie zmarszczki na głowie. Nos. Robimy kulkę. Weźcie, bo przedłużacie. Mogę nagrywać tylko 10 minut. Widać to. Robimy dziury w nosie. Weźcie stąd, idźcie.
No i w dupie!
Robimy oczy, małe kulki białe, dwie.
Jest światło
Teraz.
Ustawienie światła.
Czekaj.